Bardzo ważne, żeby aparat generował ciśnienie tlenu w granicach pięciu, siedmiu czy nawet ośmiu bar. Wtedy jesteśmy w stanie prawidłowo wykonać zabieg, złuszczając naskórek, a nawet w miarę, w razie potrzeby, żeby przeciąć skórę. Jest to bardzo istotne, szczególnie w przypadku zabiegów z trądzikiem młodzieńczym, gdzie musimy oczyścić zmianę z treści ropnej, doprowadzając w oczyszczone miejsce tlen. I nie wykonamy tego aparatem, który generuje ciśnienie tlenu około jednego bara. Wybierając aparat do oksybrazji, musimy zwrócić uwagę na ciśnienie tlenu, które wychodzi z aparatu, żeby miało pięć, mniej więcej siedem bar, ale żeby nie pomylić tego ciśnienia z przepływem w litrach na minutę, ponieważ są to dwa zupełnie różne parametry i kosmetyczkom może się to po prostu pomylić.